E, tutaj jest... Oj, to jest je... nosorożec! Chciałem powiedzieć jednorożec. Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Cichy. Witam was w kolejnym odcinku, czwartym z serii Lepszy Minecraft. Pozmieniało się bardzo dużo od ostatniego odcinka. Chociażby to, że jak możecie zobaczyć, dom został przesunięty. Yy, poprawiłem trochę portale, dołożyłem bloków i podniosłem trochę o poziom. Tutaj zrobiłem krówki i owieczki. Zrobiłem małe takie pole. Tutaj wykopałem właśnie całą ścianę i przesunąłem dom wtedy. W magazynie się trochę pozmieniało. Tutaj postawiłem sobie kalendarz, bo, bo mi się przyda te pory roku. Tu zrobiłem właśnie windę. Tutaj mamy enchanting table. Parę rzeczy, nie za dużo. Zenchantowałem sobie rzeczy właśnie. Nie wyszło najlepiej, ale nie jest najgorzej. Miecz się nieźle trafił. Looting trzy się przyda. Ech, z windami mam problem, bo jak mówiłem, że windy mogę jakby zakamuflować, czyli jakby postawić i ta winda będzie wyglądać jak deska na przykład, to, to, to nie działa, to nie wiem czemu. Jakby jak dam tu glowstone, to blok się wtedy świeci, ale, ale nie zmienia tego wyglądu. No, magazyn tu skończyłem ściany, położyłem świecące item frame'y, posegregowałem sobie wszystko, tu są nie tylko że sadzonki, tylko takie, a różne drewniane rzeczy. Tu są zwykłe deski, tu są kłody, tu są kamienie, byłem trochę w netherze. Tutaj byłem jeszcze w takim, w niektórych dungeonach takich, yy, że byli pillagerzy i był jakiś właśnie iluzjoner i takie totemy upuścił, ale nie mam zielonego pojęcia, co to daje. Yy, tak, trochę zbierałem sobie jedzenia. No, tu zebrałem troszkę diamentów. A, i zastanawiacie się, no cheater ma blok netherytu. No, no nie. <laughs> Jest tutaj, czekaj, bo mam waystone zaznaczony. Wieża, tu. Byłem sobie, znowu sobie popodróżowałem trochę. Czekaj, chatę mam tu, nie ładuje mi mapy, ładuj mi mapo. No, tu, przelazłem tu, zaraz pewnie załaduję lepiej. Tu przelazłem, tu przelazłem, tu przelazłem i znalazłem tutaj taką wieżę.
Taka właśnie sobie wieża. Tam znalazłem te totemy of Illusion. Tylko że tam jeszcze schodzi na dół i tam było dużo pillagerów i tam zabiłem ich. No, a w tym miejscu to tam yy, tu był sobie spawner jeden z zombiaków. Po drugiej stronie mam spawner szkieletów, bo uznałem, że mi się przyda. A w tym miejscu, chyba w tym miejscu, albo po drugiej stronie, o tu, był właśnie taki skarbiec jakby. I tutaj było złoto, y, blo- jeden blok diamentu, lapisy i właśnie jeden blok nederytu. I miałem takie wow! A ja już znalazłem drugą taką wieżę, więc będę mieć drugi blok nederytu. Także popierdolone. A tam w ogóle mam y, kolejny spawner, jak widać, to są windykatory. Tak się oni nazywają chyba. Z siekierami. Ja chciałem, żeby zbierać z nich emeraldy, żeby zrobić farmę emeraldów, ale te windykatory to nie wiem, czemu nie dropią tak dużo jak normalne pillagery teraz. Coś zostało w kodzie zmienione. Bambalor to jest jakaś inna wioska, którą znalazłem, która jest po prostu ładna. I uznałem, że a niech będzie se tutaj yy, Waystone. I bo mają dużo tutaj żarła i takich rzeczy. Yy, tutaj oznaczone jeden, dwa to to są miejsca. No właśnie, to są miejsca, gdzie był taki... Dwie rzeczy się tu zrespiły. Właśnie to i to było pillagerów, ale już zostało to z- przeze mnie jakby oplądrowane. I tu jest właśnie takie coś. Już tam się dostałem, a bardziej yy, wlazłem na samą górę, bo wiem, że na samej górze są najlepsze rzeczy. To się po prostu wspiąłem na samą górę blokami. Teleportnę się. Au. No, na samą górę. Takie coś. I tu w skrzyniach były drogie rzeczy, typu diamenty, zbrojki, yy, enchanty. No i tu trochę połaziłem. Bo k***, się wystraszyłem. No, tu są te spawnery. I uznałem, że też nie będę niszczyć wszystkich spawnerów, bo mówię, przyda mi się ekspiarka jakaś.
Którą zrobię. No i tutaj jest dużo bookshelfów i w ogóle. Nie ma tutaj, nie zrespili się, bo mogą się zrespić takie szkielety pająki. Bo tak, są witherowe szkielety z głową pająka, które łażą i mają diamentowy miecz. I są zwykłe szkielety z głową pająka, które są na suficie i strzelają z sufitu z łuku. Także no. O, i w ogóle dużo glowstone'a tu jest. Będę podpisywać cyframi. Te takie. Bo, bo nie chce mi się wymyślać zbytnio nazw. Bambalor wymyślałem. Yy... Tego mógłbym usunąć w sumie. Jest mi niepotrzebny. Czy wy się tu zrespiliście? Giń. O. Z jednego pillagera wypadły aż cztery, a z tego wypadł jeden, a z Vindicatora... Czemu was się tu tyle zrespiło? Czy oni się tu zrespili? Serio? Dobra, nie potrzebuję yy, tego tu. Uważam, że jest niepotrzebne. Zrobię jakieś wyjście. Nie ma tu dziury. A! No, tu są spawnery, tak jak w tamtej wieży. Ja je wykopałem. No co za menda pospolita, uaktywnili pułapkę. Tam jest lawa w środku. Cholera. No i jak mam teraz wejść? Nie mam zielonego pojęcia, jak się uaktywnia ta pułapka. Jak tylko podchodzę tu, to się sama uaktywnia. Nie wiem, od zombiaka? Co tu się respi? Zombiak. No. Tak to wyglądało właśnie. Nie zbiorę zbytnio tego, bo nie mam Silk Toucha. Czemu tu pochodni nie ma? Muszę się wrócić. Przecież nie mam. No i tu gdzieś... Tu pod tym jest yy, skarbiec. Czy ja miałem w ekwipunku te pochodnie? Pewnie ta. Jestem ślepy.
O, i zobacz. Czekaj, nie, wezmę. O. No zobacz, tylko pięć z dwóch. A z jednego pillagera wypadły aż cztery. O, i widzisz?
Bo widzisz mnie?
Tu jest blok nederytu. Widzicie, nie widzisz. Sorry. Mordeczki wy moje. Boże święty. I sobie wyobraź, że ja teraz netherite'u mam osiemnaście. To jest tak dużo, a i tak gówno z niego zrobię, bo nie mam tego upgrade'a. Dobra, nieważne. Wracamy się do domu. Odkładamy rzeczy. To wrzucamy tu. Już mam dwa. To jest super. To jest zbyt O P trochę. Bo wystarczyłoby... Znaczy, no i tak to by było sporo roboty, ale obstawiam, że to by było... Obstawiam, że szybciej by się zrobiło beacona z nederytu, gdybym rzeczywiście szukał tych wież. Jeśli bym chciał zrobić y, beacon ten taki maksymalny, to bym musiał y, cztery razy dziewięć, czyli trzydzieści sześć netherite debrisu na jeden blok, razy sto sześćdziesiąt cztery, bo tyle potrzeba bloków na maksymalny beacon. Bym potrzebował wykopać pięć tysięcy dziewięćset cztery debrisy. Także nie dzięki, wolę znaleźć sto sześćdziesiąt cztery wieże niż kopać pięć tysięcy dziewięćset cztery netherite debrisu. Lecimy do ładnego świata. E, z tego co ja pamiętam, moje rzeczy są bardzo useless. Moje obecne rzeczy. Że jak ja w no moim normalnym świecie mam y, maksymalne tutaj, maksymalną zbroję, to chyba w ładnym świecie będę mieć pół. Albo nawet nie, ale nie wiem. Zobaczmy.
No. O, i widzicie teraz? Mówiłem, że pół albo nawet nie. Także no. Nie wiem jeszcze, do czego to jest. To jest tarcza? Nie. Co to jest? To jest... A. To jest to? Nie. To jest to? Nie. Nie, to jest zbroja normalnie. I ona, i ona chyba pokazuje mi, ile dodatkowo mam jeszcze ochrony. A to jest sowa! Lol. Czy ja mogę to... It seems this tool doesn't work as well. Więc no, w y, Blue Skies światach y, potrzebuję innych rzeczy, a dokładniej rzeczy właśnie z tych światów. Czyli żeby wykopać całe to drzewo, to potrzebuję siekiery. I jakby po prostu zaczynam od początku. Tak jakby. Wow. Czy ja mogę tym? Nie, nie mogę. No. Skończone. Dobra. Także no, te rzeczy są bezużyteczne praktycznie. Zgadu... Zgaduję, że te krówki może nie są naj, naj, najgrzeczniejsze, a obstawiam, że to jest yy, dzikie. Dobra. Eee, zobaczmy, jakie w ogóle są surowce. O nie, dobra. E, więc tak, jest dioposyt, który chyba jest najmocniejszy. Nie, jeszcze to, ale to jest different sword. Mm. Bo to jest tak, cztery, sześć, siedem, sześć, jedenaście, ale to jest coś innego. To chyba się zdobywa od kogoś. Także tak, dioposyt, czyli taki zielony, przypominający emerald ruda, to jest najmocniejszy, bo aż dziewięć. Czyli no jak diament ma siedem, to ten ma dwa więcej.
Także no. E, tutaj jest... Oj, to jest je-, nosorożec! Chciałem powiedzieć jednorożec. A wy mnie bijecie? Nie. Azulfo! Nie mogę ciebie użyć. Czyli wy pewnie bijecie, jak ja was zaatakuję. Boję się zaatakować. Nie, dobra, na razie nie. Yy, nosorożce są niefriendly. Na... Wy... Czym jesteście? O k***a! To był lag, czy co? Dobra, tu są, to jest jakiś tygrys, także... Dalej mnie goni! Nie mogę nic zrobić. Dobra.
Niedźwiedziowi.
A k***a! Miś! Nie! Miś znowu! <laughs> Misie mnie prześladują! Miś nie, miś nie, miś zostaw, miś ble, miś ble, niesmaczny jestem. A! Miś, błagam! Kurwa! Ja pierdolę! <coughs> A, powtórka z rozrywki z misiem. <laughs> Oh my god. Dobra, czyli misie ble, duchy ble, sowy okej, nosorożce ble, tygrysy ble, y, a, a, afulo? Afalo? Już nie pamiętam, jak się nazywały. Y, są okej, ale obstałem, że pewnie dopóki ich nie zaatakuję. Y, w ogóle przydałoby się, jakbym oznaczył portal. Eee, zgubiłem portal. O tu. Coś jest nie tak. Yy, aqua, dobrze jest. Portal. Confirm. Dobra. W sumie... Tu są te czerwone, to to wiem. Czym są te czerwone. Zielone nie wiem, gdzie szukać. To są te duchy, co nie? Czy nie? Yy, zielone te rudy, nie wiem jak szukać. Czy one są tak rzadkie jak diamenty, czy jak?
To to wiem, co to jest. To z tym... Tego jest dużo. Tego jest bardzo dużo. To jest jak... Może nie jak węgiel. Trochę cięższy nawet chyba niż żelazo. Tak mi się wydaje. Dobra. No i pewnie więcej rzeczy może, mogę kopać tym. Okej. To mogę tą włócznię zrobić. Moonstone. Myślałem, że to jest jakaś śnieżka. No i włócznię mogę robić. Ok. Czyli w sumie zbytnio nic takiego. To chyba ty wtedy zlagowałeś też. Ale ty kurwa jest, wy kurwa jesteście creepy. Jakieś lodowe duchy to są. To są jakieś zombiaki. Bardziej nie duchy. A to jest co innego. Pa. Ale to, to tylko mogę z tego... Co ja mogę z tego zrobić? Raventium. Eee. Ventium, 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 Ventium. Eee. To wygląda jak Ventium. No, pokazuje mi, że nie mogę tego skraftować. Ventium. Tylko tyle rzeczy mogę zrobić? Bez sensu. Ale ładne jest. Ale nie wiem, czy warto, bo tego jest mało, z tego co widzę. Pierwszy nasz cel to znalezienie... Jak to się nazywało? Już nie pamiętam. Tego zielonego. Blue Skies yy, Dioposite. Znalezienie Dioposite. Dioposite. A może de... Wiem, jak was nazwę. Dementory. <laughs> Te zombiaki, bo one brzmią jak dementory. Cześć, miś. Pa, miś. Nie, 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 nie. Idź sobie. Burn.
Nie ufam ci. Y, Ice, B, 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 B. Ok. Yeah. Jej! No i to będzie tak, że każdy, przy każdym portalu postawię skrzynię, która będzie zawierała zbroję do danego właśnie obszaru, żebym nie umarł. Aha! I co to robi? Aha! A to tylko ten. Aha! Okej. No według mnie taki depozyt to już bym dawno znalazł. Takie mam lekkie wrażenie. Jakbym patrzył w takich kopalniach, to już taki depozyt bym dawno znalazł. Nie wiem, tak myślę. To jest bedrock normalnie. I, i to jest tyle, tak? No i gdzie mam znaleźć te inne rudy? Może to jest jakiś biom specjalny do tego? Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia. A może goście inaczej robi, że się go robi, że to jest jakaś mieszanka może. Może. Tak, nie wiem, zgaduję. Ktoś biegnie za mną? Nie. Nie mam zielonego pojęcia. Zaraz zobaczę. Wrócę się norm- do normalnego świata i zobaczę.
Zrobimy szybki research. Bo ja jeszcze myślałem, że to może zależy od świata. Że w jednym świecie mogę znaleźć tylko to, a w drugim świecie mogę znaleźć tylko to. Ale z tego, co mi się wydaje, to tak chyba nie jest. Yy. I mogę to łączyć? Ale fajnie to będzie wyglądać może. To się coś popsuło z tym. Tu, proszę. To jest Emerald Ore. To, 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 to nie. Diaposite Ore. I to jest w tym, i to jest w tym. Nie ma znaczenia. To gdzie on występuje? Nie, chyba was zawiodłem. Nie, nie, nie zwiedzimy tego świata, bo... Bo trochę nie ma to sensu. Jakby, jak będę się wybierać na tego bossa, bo na razie nie chcę się wybierać, mam lepsze rzeczy do roboty. Jak będę się wybierać na tamte bossy z tych światów, to wtedy może pójdę poszukać, a przy okazji jeszcze właśnie będę szukać, yy, znaczy zrobię research na temat tego diapositu. I ja to wtedy też ulepszę, ale to ulepszę, jak sam będę ulepszony w normalnym świecie. Także myślę, że nie ma sensu ani do tego, ani do tego świata iść. Także niestety odpada. Może jak będę coś potrzebował, to tam pójdę, ale na razie nie mam żadnej potrzeby, żeby tam iść. Dobra, ale przynajmniej ogarnąłem, co tam się dzieje. To jest popsute, wyszukiwanie jest popsute w tym miejscu. Nie wiem dlaczego. Yy, czy tutaj jest popsute? Spider. Nie, to, to nie jest popsute. Może w opcjach coś jest popsute. Popatrzę. Może, może już jest update. I wtedy zainstaluję ten update i wtedy będziemy grać. Może jest naprawione, ale nie wiem.
Dobra, to chyba będzie na tyle w tym odcinku. Zwiedziliśmy... Zwiedziliśmy ładny świat. Brzydkiego świata nie będziemy raczej zwiedzać, bo to jest praktycznie to samo, tylko są inne moby. W następnym odcinku pójdziemy zwiedzać Nether w poszukiwaniu Endermanów i pereł i wtedy możemy, może pójdziemy do Endu, bo Blaze Rody mam. Także pozbieramy Enderperły, zbierzemy, mm, zrobimy te oczy smoka, pójdziemy do Endu, to trzeba bardziej do Strongholda. Zwiedzimy Strongholda, bo Stronghold jest lepszy. Oby mi nie, wy-, nie wyrzuciło gry, bo Stronghold jest na tyle duży, że nie wiem, czy shadery wyrobią. No, także dziękuję wam, że oglądaliście ten odcinek. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i cześć!